Jeżeli chcesz, aby obcowanie z Twoim produktem było od samego początku przyjemne, zadbaj o intuicyjne logowanie oraz rejestrację. Oglądaj dalej i dowiedz się, jak zaprojektować te dwie funkcje, które dzielą Twojego użytkownika od pełnego doświadczania oferowanych przez Ciebie korzyści. Jeśli prowadzisz stronę po angielsku, pierwsza rada nasuwa się sama. Unikaj określeń sign in i sign up. Postaw raczej na login i sign up, aby je od siebie odróżnić. Doskonale wie o tym Brand dwadzieścia cztery, który na swojej stronie anglojęzycznej stosuje właśnie takie określenia. Pozwól zalogować się do serwisu za pomocą social media. Spójrzmy prawdzie w oczy. Jedno kliknięcie zamiast wypełniania wielu pól formularza – bajka. Oczywiście pozwól, nie nakazuj. Tradycyjny zapis przy pomocy maila również powinien być możliwy. Wszystkie maniaczki pięknych wnętrz na pewno pomyślały o Pinterestie. To właśnie ten portal umożliwia logowanie się przy pomocy Facebooka lub Google. Jeżeli coś innego niż adres e-mail wydaje Ci się bardziej intuicyjne jako login, idź w to. Uber na swojej stronie internetowej daje możliwość zalogowania się przy pomocy numeru telefonu. Większość ludzi korzysta z niego na telefonie, a więc jest to po prostu wygodniejsze. Pozwól zobaczyć hasło. Nie ma nic bardziej frustrującego niż wpisywanie hasła od nowa po komunikacie niepoprawne hasło, kiedy nie wiemy, co się wpisało. Ikonka oka w polu wpisywania hasła wystarczy, aby uchronić użytkownika przed rozpaczą. Airbnb stosuje w tym celu prosty przycisk z napisem ukryj lub pokaż hasło. Powiązana z poprzednim punktem jest opcja powiadamiania użytkownika o tym, że Caps Lock jest włączony. Dodaj tę informację, a pomożesz wypełnić formularz szybciej i efektywniej. Ta opcja ważna jest szczególnie w bankowości, a wie o tym Santander. Po wpisaniu pierwszego znaku hasła, jeżeli Caps Lock jest włączony, wyświetla się stosowny komunikat. Pozwól użytkownikom na pozostanie zalogowanymi. Jeżeli często korzystają z Twoich usług, to na pewno docenią możliwość uniknięcia codziennego logowania. Graficy, którzy korzystają z zasobów Flaticon, na pewno doskonale znają tą funkcję. Aby ją wywołać, wystarczy zaznaczyć checkbox pod polem wpisywania hasła. Przedstaw zasady. Od razu zaznacz, jakie wymagania powinno spełniać hasło, aby użytkownik mógł poprawnie się zarejestrować. Nie czekaj do momentu, kiedy wciśnie on przycisk Wyślij formularz, a Ty wyświetlisz mu informację o błędach.
Portal Whimsical sprytnie podpowiada użytkownikowi, że hasło powinno składać się z co najmniej ośmiu znaków, umieszczając tę informację w polu jako placeholder. Po błędnym wpisaniu hasła ostrzeż użytkownika, ile prób pozostało do zablokowania konta oraz z czym taka blokada się wiąże. Czy będzie ona czasowa, czy będzie musiał zadzwonić na infolinię, aby je odblokować? Znów przykład Santandera. To właśnie w bankowości kwestie bezpieczeństwa są bardzo ważne. Po nieudanym logowaniu Santander wyświetla odpowiedni komunikat. Zapamiętaj użytkownika. Podpowiedz login, który był używany ostatnio przy kolejnej próbie zalogowania. Tę funkcję na pewno znają doskonale wszyscy ci, którzy korzystają z Gmaila. Po wylogowaniu się ze wszystkich kont, Gmail podpowiada kilka ostatnio używanych i pozwala wybrać, na które w tej chwili chcemy się zalogować. Pokaż siłę hasła na bieżąco. Zobrazuj użytkownikowi, jak łatwo lub trudno będzie zhakować jego konto. Doskonałe, świetne, rewelacyjne rozwiązanie wykorzystuje strona kolibro kropka com. Poprzez zwiększanie siły hasła uzyskujemy coraz wyraźniejsze zdjęcie w tle. Zmniejszając jego siłę, na wierzch wychodzą piksele. Mega! Jeżeli jesteś twórcą aplikacji mobilnych, rozważ możliwość logowania się za pomocą odcisku palca. Ta technologia zyskuje na popularności i usprawnia proces logowania się. Podnosi intuicyjność, skraca czas i zwiększa bezpieczeństwo. Reasumując, przy tworzeniu stron oraz aplikacji, w których wymagasz od swoich użytkowników rejestracji oraz logowania, zadbaj o to, aby te procesy były dla nich szybkie, wygodne, intuicyjne, jednocześnie nie zapominaj o bezpieczeństwie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na tematy związane z User Experience, to subskrybuj ten kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.